Cześć, jestem Dowódcaa i spędziłem 3 dni na Sycylii. No 4 noce, ale takie pełne dni można powiedzieć. Każdy dzień będzie jednym odcinkiem i mam nadzieję, że się wam to spodoba. Więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo 5 łapek to kolejny odcinek, a oczywiście co tydzień będą nowe filmy z Sycylii. Nastał świt, a z nim kolejny piękny dzień na tej wyspie.
Mały taki room tour zrobimy z poranka. Tutaj salonik, TV duży, jakaś kuchnia, no fajnie, fajnie. Co prawda jest już syf, ale mniejszy. A tutaj mamy sypialnię. Na pewno bardzo na plus ta turkusowa ściana, mega mi się podoba, jestem fanem tych kolorów. Tu jakiś obraz, on mniejsza, on niepotrzebny. I mamy jeszcze tutaj widoczek w ogóle ja na tej sypialni. Jest taka typowa łazienka, tutaj prysznic, jakieś ręczniczki i tutaj do rączek mycia. Pyk, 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 pyk. Jo.
Od razu po poranku wyruszyliśmy do popularnego miasta Savoca, w którym rozgrywała się akcja popularnego filmu Ojciec Chrzestny.
Okay, let's go. Kurczaczki, pustki. No to jest jakiś Coppola i on nagrywał Ojca Chrzestnego. Bo to jest miasto, gdzie nagrywali właśnie film Ojciec Chrzestny. No, taki był jakiś. Mamy tu też słodziaki. Elo. No kurczaczki, fajny widok ma ta chałupka. Milion tu jest kotów. Tu jest jakiś. O. Tu jest jakiś. Tu jest kościół, w którym brali ślub jacyś bohaterowie Ojca Chrzestnego. Nie da się wejść. Mech.
Kolejnym celem było pojechanie do miejsca, w którym mieliśmy apartament, czyli do Taorminy, by poznać troszkę miasteczko. Sorry, naprawdę.
No, jesteśmy w centrum Taorminy, naprawdę robi wrażenie to miasto. O, tu takie uliczki. Przed nami popularne arancini. Przed nami pizza włoska.
Człowieku, i tu ci się wyświetli na pewno jakiś mega film, więc sprawdzaj koniecznie. No już, klikaj, klikaj, to zaraz zniknie.